Cześć, witam serdecznie na moim kanale i na kolejnym odcinku ze Zdrapek Lotto. Dzisiaj nagrywam dość późno, iż natłok obowiązków, święta już za pasem, e, jutro Wigilia, więc się nie wyrobiłem z czasem, ale postanowiłem jeszcze dzisiaj nagrać i dodać e, odcinek z premiery, jaką jest Bajeczna Kasa. I przygotowałem na dzisiaj trzy zdrapeczki. Trzy zdrapeczki od numeru sześć do numeru e, osiem. I zobaczymy, czy premierka będzie udana przed świętami, bo już jutro Wigilia. Jutro Wigilia. I przeczytajmy sobie, co my tutaj mamy, moi drodzy. Co my tutaj, co tutaj nam Lotto znowu nam przygotowało. Zdrap całe pole gry. Jeżeli jakkolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź worek i wygraj przypisaną do niego wygraną. Znajdź kufer i wygraj dwukrotność przypisanej do niej kwoty. Wygrane sumują się. I tutaj mamy zdrapeczkę o numerze. Zacznijmy sobie od szóstki. Od szóstki, od początku i mamy dziesięć stopni wygranych. Mamy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, tysiąc, dziesięć tysięcy i pięćset tysięcy. I zobaczymy. Startujemy z pierwszą zdrapką. Nie wiem, czy jutro we Wigilię może uda mi się nagrać taki ala świąteczny odcinek ze zdrapek. Może wpadnie, a jak nie, to w pierwszy dzień świąt na pewno coś się uda jeszcze święta nagrać, więc już Was serdecznie zapraszam. A teraz przechodzimy do drapania. I uwaga, uwaga, o, fajnie się drapie. Trójeczka, leciutko, przyjemnie. Jedyneczka, szósteczka, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia dziewięć. I teraz przechodzimy do liczb. Ósemeczka, dwadzieścia dwa, osiemnaście, czwóreczka obok, piąteczka, dwunastka, trzydzieści sześć, dwójeczka, dwadzieścia siedem, czternaście, czterdzieści, szesnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, no mieliśmy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, dziewiątka, dwadzieścia sześć, jedenaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery. No niestety szósteczka jest przegrana. Idziemy, tutaj mamy te kontrolne, tutaj chyba mamy kontrolne, tak jest, C P A przegrana. Teraz przechodzimy do szczęśliwej siódemeczki. Szczęśliwej siódemeczki zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I mamy dwadzieścia trzy, jedenaście, trójeczka, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem. I zobaczymy, siódemeczkę mamy, tak jak tą zdrapeczkę, ósemeczkę, no niestety, i jedyneczkę, niestety trzydzieści sześć. I mamy obok dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, trzynaście, czwóreczka, trzydzieści dwa obok, siedemnastka, piętnastka, dwudziestka szóstka, dwudziestka jedynka, dwunastka obok, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, czterdzieści, no ostatnie piątka i trzydzieści dziewięć, no niestety, no niestety. Tak samo przegrana, tylko gdzie my tu mamy kontrolne tym razem? Pewnie tu gdzieś, albo tu gdzieś. Gdzie te kontrolne mamy, moi drodzy? Gdzie te kontrolne są? A tu są, dobra. G M, dobra, różne. G M różne. Ok, i ostatnia na dzisiaj zdrapeczka o numerze osiem. No, chociaż żeby coś wpadło. Ósemeczka, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, cztery i jedyneczka. Jedyneczka. I mamy obok mamy od razu dwójeczkę, mamy szósteczkę, dziewiętnastkę, dwadzieścia dziewięć obok, dwadzieścia sześć, piąteczka obok, dwadzieścia siedem obok, w tą i w tą stronę, szesnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, siedemnaście, piętnaście, trzydzieści dziewięć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa obok, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, no i ostatnie dwadzieścia cztery. No moi drodzy, no niestety, niestety, ale mamy D, C, D, C. No tak, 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 przegrana. No niestety, w piątek okazał się pechowy, ale to nic, nie poddajemy się. Zrobimy sobie jeszcze z tej zdrapeczki dogryweczkę. Może następnym razem coś wpadnie. A dla wszystkich życzę miłego wieczoru. Ci, co dzisiaj to oglądają, już wam życzę wesołych, spokojnych, serdecznych świąt, jutrzejszej Wigilii. Jutro jak nagram coś, to też złożę wam życzenia. A tak to życzę wam jeszcze wysokich wygranych, aby ten rok był lepszy. No i oczywiście miłego wieczorku. Trzymajcie się, możliwe, że do jutra. Cześć!